Dzień dobry moi drodzy, nazywam się Teresa Agnieszka Klimczak i jestem specjalistą podologii. Dzisiaj goszczę na swoim fotelu klienta, który zgłosił się do mnie ze zmienioną chorobowo płytką paznokciową. Zaprezentuję Wam mój dzisiejszy warsztat pracy, swoją technikę pracy przy tego typu zmianach paznokciowych. Zapraszam Was do obejrzenia zabiegu. Pacjent został skierowany na badanie mykologiczne. Po otrzymaniu wyników dowiedzieliśmy się, że zmiana na paznokciach to grzybica. Ten grzybek, o którym Wam mówię, to Trichophyton rubrum. Jest to najczęstszy rodzaj dermatofita, który spotykamy na skórze bądź na paznokciach. Zabieg rozpocznę od dezynfekcji. Używam sprayu Septi Starter, który doskonale odświeży i zdezynfekuje stopy. Następnym etapem będzie oczyszczenie paznokci. Do tego celu używam frezu z węglika spiekanego, jak również frezu różyczki. Oczywiście ja o, oczyszczam paznokcie przeważnie przy użyciu tylko frezów, więc zobaczycie dzisiaj mój warsztat pracy. Potrzebne będą i niezbędne wszelkie środki ostrożności i w tym przypadku na przykład frezarka powinna być z pochłaniaczem pyłu. Moi drodzy, paznokcie zostały dokładnie oczyszczone, a teraz po zabiegu aplikuję specjalistyczne serum Mycoverum, które mój klient otrzyma również do domu celem terapii domowej. Preparat ten zawiera w swoim składzie aż jedenaście składników aktywnych, takich jak oliwa ozonowana, olejek z oregano, jaskółcze ziele oraz olejek herbaciany, dzięki którym ta terapia paznokci przebiegnie szybko i skutecznie. Z moim pacjentem widzę się na wizycie kontrolnej za około trzy cztery tygodnie, a Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie mojego warsztatu pracy do końca. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy podobał Wam się mój zabieg.